Siema. Dzisiaj sobie powiemy o lomito completo w Argentynie. Lomito to jest ogółem taki ugrillowany jakby, czy smażony stek, ale rozbity na troszeczkę takie cienkie. To jest taki karczek, ale taki rozbity, bardzo dobry, bardzo miękki, z wołowiny. I to się daje w bułce. I taki completo to jest taka długa buła, w której chyba są te dwa steki i completo, czyli co tam jest w środku. I spokojnie może być tam jajko, jakieś warzywka, ser, czasem nawet szynka, więc to jest takie wielkie, wielkie. Więc takie lomito completo wielkie w roku 2025 kosztowało w Buenos Aires, drogie miasto, 50 zł. To jest wszystkie zmiany inflacyjne, nowy prezydent spowodowało, że te ceny są większe, ale jest to naprawdę duży, porządny obiad. Można też kupić połówkę tego. Ale tak jak mówię, istotne jest to, że to lomito to jest mięso lomo, czyli jakaś tam część wołowiny rozbita na cieniutko i w smaku naprawdę rewelacja. Jedno z tych rzeczy, które trzeba spróbować. Oczywiście w Argentynie mamy jeszcze milaneza, gdzie w innym odcinku o tym mówiłem. Mamy też empanadas, czyli te pieczone pierożki, które są albo z mięsem wołowym, albo z warzywami, albo z serem. Każda ta wersja jest super. Muszę nawet powiedzieć, że ta z serem może być nawet ciut lepsza niż ta mięsna, gdzie ja jestem bardzo mięsożerny i bardzo uwielbiam wołowinę w Argentynie. Także elo, do zobaczenia.